Dzisiaj rano znowu otworzyły się twoje oczy. Słońce znów wzeszło. Twoje serce wciąż bije. Twoje płuca wdychają powietrze. Jesteś tutaj, żyjesz, a twoje życie ma wewnętrzną wartość. To prawda. Ale ten podzielony świat próbuje nas pokonać, co może wydawać się pochłaniające. Nasze relacje są dalekie od doskonałości, nasze pragnienia skłaniają się ku egoizmowi, a czasami codzienna harówka może wydawać się zbyt ciężka. Autor Trenów, tradycyjnie utożsamiany z Jeremiaszem, jest znany jako płaczący prorok. Nieustannie załamany z powodu rozdzierającego serce grzechu swojego ludu i ich otwartego lekceważenia Stwórcy. Jego księga jest pełna smutku, cierpienia i lamentu. Mimo to prorok z przekonaniem pisze, sięgając do niej pamięcią, wciąż liczę na to jedno, że niewyczerpane są dowody łaski Pana, Jego miłosierdzie nie ustaje. Co rano daje o sobie znać na nowo, wielka jest Twoja wierność. Pan jest moim działem, mówię to z przekonaniem. Mimo że lud Boży się zbuntował, mimo że siła Izraela zniknęła i musieli stawić czoła konsekwencjom bałwochwalstwa, mimo że ich niewierność rujnowała ich życie, Bóg nadal wylewał swoją niezachwianą miłość. Bóg nadal pokazywał swoje nieskończone miłosierdzie. Bóg nadal obdarzał swój lud swoją stałą wiernością. Dlatego nie zostali unicestwieni. I dlatego my wciąż mamy nadzieję. Jeżeli uciekłeś od Boga, zignorowałeś Jego dobry plan, zlekceważyłeś Jego ostrzeżenia, celowo zbuntowałeś się przeciwko Niemu lub po prostu zdecydowałeś się zapomnieć o Jego istnieniu, nie jest za późno, aby zawrócić. Bóg nie ignoruje tych, którzy do Niego przychodzą. Nie odrzuca tych, którzy mają pokorne i skruszone serce. On cierpliwie i wiernie czeka na tych, którzy do Niego powrócą.